Hej, witajcie. Trochę inny start zakładałem tego roku, ale jest mi trudno jak gdyby opanować pewne rzeczy zawodowe i one bardzo dużo czasu zajmują i jak gdyby to powoduje, że po prostu priorytety się troszkę przestawiają i te klocki są gdzieś porozkładane zupełnie inaczej. I o ile jak gdyby mogę narzekać na to, że bolą mnie kości przez mróz, bo rzeczywiście tak jest i dawno mi tak pogoda nie dokuczała, tak jak to dzieje się teraz. O ile mogę powiedzieć, że jestem niezadowolony, bo sobie nie pobiegałem na śniegu, bo po prostu jeszcze czekam, aż to ścięgno, ale już kończę to oczekiwanie, dojdzie do siebie i po prostu będę mógł znowu pójść. Czekam też na takie pierwsze optymistyczne wiadomości związane z organizacją biegów na wiosnę, bo na ten moment to takie wszystko jest nadal. Bardzo bym chciał. Ale dobra, szybko powiem tylko o jednej rzeczy, która mnie coraz mocniej jak gdyby zastanawia. No bo powiedziałem, że jak gdyby praca troszkę skonsumowała moje zasoby czasoprzestrzeni. I jak gdyby to jest coś, z czego może niewiele osób zdaje sobie sprawę, ale ja pracuję, jak gdyby nie jest to tajemnicą, w firmie, która sprzedaje sprzęt komputerowy. No i ten sprzęt komputerowy oczywiście jest produkowany w Azji. I mniej więcej rok temu, jeszcze wtedy pracowałem zupełnie gdzie indziej i ostatnie podróże służbowe w centralno-wschodniej Europie odbywałem. Gdzieś w okolicach lutego chyba ostatni raz byłem w Pradze. Ale wtedy już Chiny stały, już tam Wuhan i tak dalej rozlało się te covidowe tematy i spowodowały, że produkcja została wstrzymana. I tak naprawdę niesamowite dla mnie jest to, że prawie rok mija, a dostępność pewnych produktów nadal nie wróciła do takiego poziomu, jaki byśmy potrzebowali. To znaczy oni pewnie tam wewnętrznie siebie jak najbardziej zaspokajają w taki sposób, jaki potrzebują. Natomiast my tu w Polsce mamy w tym momencie spore braki w pewnych grupach produktowych, a dodatkowo jeszcze na to nakłada się problem z transportem, bo jak co się okazało, tak dużo zamawiamy rzeczy z Chin, że większość kontenerów i jak gdyby całe transporty przychodzą tutaj, natomiast z drugą stronę nie odsyłamy tych kontenerów i nagle pojawia się problem z tym, jak wysłać więcej towaru z Chin, jeżeli nie ma go w co spakować. Są różnego rodzaju fenomenalne zjawiska globalne, których jak gdyby nie myślałem, że będę kiedyś częścią i wbrew pozorom ty też jesteś, bo jeżeli śledzisz ceny pewnych rzeczy, jeżeli śledzisz dostępność pewnych rzeczy, na przykład jeżeli chciałeś kupować ostatnio komputer, laptop i jakiekolwiek w zasadzie produkty związane z branżą IT, to tak naprawdę masz dużą szansę zauważyć, że ceny poszły w górę i że tych produktów jest wcale nie tak dużo, jakby się chciało, żeby były, albo że sprzedawca wręcz powie, że nie ma i trzeba poczekać. Jest to niewyobrażalne z perspektywy takich ostatnich 12 miesięcy i tego, jak to wszystko działało, bo my tak naprawdę jesteśmy przyzwyczajeni, że wychodzimy, idziemy do sklepu, kupujemy i jest.
A tu jednak nie do końca to wszystko tak działa i to po prostu spowodowało, że ten początek roku jest u mnie bardzo napięty, bo trzeba bardzo dobrze zaplanować biznes. Nie oszukujmy się, że jak gdyby planowanie biznesu daje pewnego rodzaju stabilizację i broni nas przeciwko takim czynnikowi chaosu, jak ja to nazywam, to znaczy nieprzewidzialnym zdarzeniom, bo nawet jeżeli coś się stanie, to nasz plan po prostu możemy go trochę przekierować. Gorzej jak nie mamy w ogóle żadnego planu i zaczynamy reagować bez jak gdyby kierunków, w który zmierzaliśmy, prawda? No i to jest ta rzeczywistość, w której ja się trochę teraz obracam, bo z jednej strony są pewne plany, jest pewna rzeczywistość i to wszystko się zderza, przenika i z tego powinien wyjść jakiś kierunek, a wiadomo, no, pewne podstawowe rzeczy muszę mieć ogarnięte i dopiero mogę dalej robić to, co też lubię robić, czyli nagrywać i mieć więcej czasu na to, żeby spędzić go przed kamerą. I tak naprawdę o tym chciałem pogadać dzisiaj, krótko, nie za długo, bo liczę, że ten tydzień będzie już trochę lepszy, że trochę te tematy się wyjaśnią i tak naprawdę, że uda się wrzucić więcej materiałów. Tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że u Was jest ok, że sobie jakoś radzicie i że nawet jeżeli widzicie jakieś problemy typu mięso podrożało, typu kola podrożała, <laughs> to nie poddajecie się i nie załamujecie się. Tyle z mojej strony. Trzymajcie się ciepło. Podobno od jutra ma to wszystko zacząć topnieć, więc będziemy narzekać na błoto najprawdopodobniej. Więc oby mało błotny był ten nadchodzący tydzień. Już trzeci tydzień stycznia, aż się wierzyć nie chce. Połowa stycznia za nami, słuchajcie. Nie wiem, kiedy to zleciało. Do zobaczyska jutro. Kariera junior i kariera dorosła. Jutro dwa materiały wrzucam. A co? Lecimy. Hej!